Cześć, ja jestem Oxu i dziś przedstawię Wam, co powinniście wiedzieć o netherowych brodawkach. Jeżeli film Ci się spodoba i uznasz, że będzie użyteczny, to zostaw łapkę w górę, komentarz czy też subskrypcję, by wesprzeć kanał. Bez przedłużania, zaczynajmy. Brodawka netherowa jest to przedmiot głównie wykorzystywany w alchemii do wykonywania mikstur. Ale również możemy wykorzystać do tworzenia netherowej czerwonej cegły oraz bloku netherowych brodawek. Netherową brodawkę można zdobyć z trzech miejsc. Pierwszym miejscem jest pomieszczenie w netherowej fortecy, które generuje się losowo i nie w każdej fortecy możemy znaleźć takie miejsce. Drugim miejscem jest również netherowa forteca. Jest niewielka szansa, że netherową brodawkę znajdziemy w skrzyni. Średnio raz na 5 skrzynek możemy natrafić na kilka netherowych brodawek. Innym miejscem, gdzie również możemy natrafić na netherową brodawkę, jest bastion. Taka brodawka ma 3 stany dojrzałości. Pierwszy stan podstawowy, drugi stan średni, który nie da nam żadnej dodatkowej brodawki. Oraz trzeci, dojrzały, dzięki któremu uzyskamy większą ilość brodawek. Warto stworzyć własną uprawę brodawek, do tego będzie nam potrzebny jedynie piasek dusz, czyli soul sand. Jeżeli chcemy zdobyć więcej brodawek, wystarczy posiadać kilof ze szczęściem lub jakikolwiek przedmiot posiadający enchant ze szczęściem, potkę ze szczęściem, a to przełoży się na większe zbiory brodawek. Brodawki możemy wykorzystać jako środek wymiany towarów u osadników, a dokładniej musimy spotkać w wiosce kapłana, u którego należy posiadać poziom mistrzowski. Ostatnim miejscem, gdzie możemy użyć netherowej brodawki, jest kompost. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do pozostania dłużej na moim kanale, by nie przegapić innych poradników i mnóstwa ciekawych informacji ze świata Minecraft. Cześć!